Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w odcinku z Bedwars. Nietypowym w sumie odcinku, bo ogarnąłem sobie myszkę. Mm, ale szczerze nie wiem, czy mi się chce opowiadać tą historię. Ktoś mnie może na live spyta, to odpowiem. Yy, I tak, chodzi o to, że problem jest taki był, że Glorious mm, miał kilka tam wad, więc stwierdziłem, że sobie jeszcze jak mam gwarancję, to sobie jeszcze go zwrócę. I, I w sumie stwierdziłem, że dobra, zwrócę sobie go i sobie chwilę po prostu poczekam, aż mi dadzą nowy model, nie? No i czekałem sobie chwilę tam na ten model, yy, w sumie miesiąc. No i odechciało mi się, po prostu pojechałem do nich, powiedziałem, że chcę inną myszkę mm, i że mają mi coś ogarnąć w tej cenie, więc powiedzieli mi, że w sumie mogą mi dać jakiegoś Aeroxa, ale stwierdziłem, że nie chce mi się jakiegoś brać Steela, yy, który jest za dwie stówy. Więc powiedziałem, że żeby mi dali, nie wiem, na przykład czy mają G Pro, nie? Więc powiedzieli, że mają. Tylko musiałbym dopłacić, ale ja powiedziałem, że w sumie czekałem miesiąc i czy nie mogliby zrobić jakieś zniżki i praktycznie za free dostałem tą mychę. Bo musiałem chyba, nie wiem, zapłacić zdychę czy coś takiego. Jeżeli będę chciał, to jeszcze będę mógł się wrócić do tego Gloriousa, ale nie wiem, czy będę chciał wracać, bo w sumie ta myszka jest mega fajna. Widzicie, no, lekkie kliki. Dobra, ja go tak trochę porobię na knok, bo on ma dwusetny level, a ja się nie chcę bawić. Poczekam, aż ten Mining Fatigue Trap minie. Skoczę mu na łeb i... Dobra. Cyk. No, ale coś może o tej myszce. Do kształtu muszę się trochę przyzwyczaić. Ale tak to jest mega fajna. Nie no. Nara. No i ogólnie tak, kliki są mega przyjemne, mega satysfakcjonujące, mega leciutkie, łatwe do wklikania i w sumie coś jeszcze. A, no i jest lekka, wiadomo, i dostałem grip tape'a też za ten w zestawie. Dostałem dongla, dostałem manual guide, dostałem dodatkowy jakby ten panel tutaj, o, żeby był bardziej poślizgowy. Ale w sumie ja pierdzielę. No nie no, co za pet. Dobra. Ym, no i dostałem też ten dodatkowy panel, ale stwierdziłem, że wolę mieć logo tego Logitecha. Trap trigger, no dobra. No to jest po bedzie. Zbagowane są też te dźwięki. No to po bedzie. Eee, no trudno.
Nie wiem, też to jest moja... Która w sumie? Druga rundka. Gram też bez rozgrzewki, więc może mi iść jak ściek, ale no co zrobić. Chcę wam dać moje takie pierwsze wrażenie z mm, po prostu tej myszki, no nie? Nie chcę, żeby to było takie ustawione. Mm, Jeżeli byście chcieli, to też zobaczcie sobie e, u Intela film, Intel Edits. Będziecie mieli w opisie, jeżeli nie zapomnę. E, Albo jeżeli chcecie ogólnie tylko odnośnie tej myszki bez gameplayu, to za, ten, to polecam wbić sobie na mojego TikToka, bo w sumie będę chciał tam zrobić coś. Jakieś filmy może potworzyć, cokolwiek. O, dostałem szesnaście diaksów. Co jest? No, byłoby niemiło wpaść w tą dziurę. Dobra, co będę mieć za prota? Pyk, pyk, pyk. Sztos. Fajnie było jeszcze... Au. Jeszcze ogarnąć sobie tego. Ym... Dobra, to sobie kupię jeszcze jednego gapa. Cyk, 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 cyk i to, dobra. To Grey... Aha, Grey się z Redem jeszcze nie zniszczyli, no oni się biją całą rundę. No to sponio. To w sumie, to za ten czas jak oni się jeszcze tłuką, to jeszcze się przejdę na mida. Czego trafię? Walony snajper, dobra. Chłop jest na samym dole. Wątpię, że coś zrobi. Dobra, wykorzystam to, że jest w wodzie. Tego idę zblokować i... G G. Siema. Ziomek, no już nie masz tego. Skoczyłbym do niego, ale nie chce mi się w sumie ryzykować życia. O. No to w sumie tyle. G G. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, suba i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć, no i elo. Piszcie w komentarzach piórko, a przypnę wam serce. Siemano.